Witajcie w kolejnym odcinku w tym kanale. Jakimś dziwnym trafem się tutaj zapisałem, a nie na ławce. Dobra. Chodź tu. Nie. Ha, ha, ha. A tutaj co jest? Ale to jest, poczekajcie, bo ta maska jest tu. Tu jest dokładnie, ja jestem tu. Nie, to tam bardziej muszę iść, a nie tam. Wiem, że to może zakręcać, ale nie chce mi się. Ja z czego wiem, to nie tu. Nie. Co? I co się stało? Czy widzowie wy mi powiecie? Jaki... Gdzie? Robaczki. O, tutaj coś jest. Słyszę kornifera. To poczekaj, wiemy gdzie iść. Dziękuję. Tylko muszę się podleczyć, bo tam... I zawsze przy tych maskach mi się wydaje, że będą bossy. Te maski będą jakieś mocne. Są takimi mocnymi strasznie bossami, więc wolę się podleczyć. I nie zginąć przy okazji, bo robaczki mi zabiją duży bomb. Bez komentarza. Robaczki mi zabiją duży bąbel, ale ja sobie zmienię już artefakty. Łowca dusz nie, tylko... No. Wiem, ostatnio go zabiłem, gdy była serduszko, przed chwilą widzieliście? No i idziemy. I proszę dać mi spokój. Ale to? Ten kanion nawet lubię i jakbyście pytali, co tutaj jest, to tutaj jest taka pani,
Destio, Gio.
Destio, Gio.
która ma bardzo duże i jakieś dziwne mi się to pomieszczenie wydaje, nie?
Gio Kalala.
Gio Kalala.
Jakieś dziwne to pomieszczenie. Jakby takie, no po prostu dziwne. Jakby tam za tym nic nie ma, widzicie? Tam jest po prostu
Destio,
Destio,
trawa.
Gio.
Gio.
Gio Kalala.
Gio Kalala.
Jakby tam nic nie ma, po bokach też nie. Jakieś dziwne naprawdę. Ale może po prostu to jest taka tapeta, nie? Nie, nie, że tapeta. No tak, tapeta, czyli takie po prostu płaskie. Są tak czasami takie sklepiki płaskie.
Ale 101 mam. No, chłopie, co ty robisz? Nie, nie! Nie wolno robaczki. Kiedy wy się tego nauczycie? Kiedy posłuchacie dużego... Dobra, już nie niszczę. Żeby tamte nie musiały niszczyć. Żeby mnie nie narażały. Bo wiem, że to są takie NCP i ja to mówię. Nie, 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 nie. Tego to mi się nie podobało. Bardzo to mi się bardzo nie podobało. Tam jest ten kornifer, czyli... Nie, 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 nie. Wiedziałem. Wiedziałem. Ja już wiem, kiedy te robaki atakują. Nie, nie. To. Jeszcze raz to. I proszę pozostawić tamte zdarzenia bez komentarza, bo były nie... O nie! Robaczki, proszę was. Dobra, dobrze. Tylko tak średnio ja go pokonam, żebyście wy nie musiały. Ała! Nie, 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 nie. Dużego zaraz. Jakby widzicie, co się dzieje, prawda? Ciężko mi to idzie. Okej, wybuchła. O, tutaj on będzie, nie? Nie! Why? Co to jest? Nic. Nie! Nie! Jestem... Jesteś wiem. No. Ej, ale co jest? Jestem na niej! Centralnie. Ej, widzowie, to Czekaj, poczekaj, bo coś mi świta w głowie. Tak, to przejście będzie tutaj prowadzić. Bo tam były, z czego się orientuję, bąble i tam nie pójdziemy. Jak najszybciej na dół. Jak się da. Możecie na chwilę się nie respić i dać mi się odlepić. No i mam przeczucie, bo ja nie byłem tu. Mam przeczucie, że tutaj będzie jakiś mini boss albo boss, bo coś tutaj było za pusto w tych terenach. Tutaj były mini bossy, ale coś tak za pusto, więc ja się już przygotuję. Jak będę mieć rację, to nie wiem. Halo, babcia. Wszystko dobrze, dzwoniłem do ciebie, bo mieliśmy tam zadanie, ale już dziadek mi tam podpowiedział. No. Tak, też. No, tam co się działo z naszą rodziną w drugą wojnę światową. Już mam napisane, już nie muszę. A tego już nie wiem. No dobrze. No nie, jakieś duże.